Hej, witajcie. Dzisiaj luźna pogadanka o tym, co dają zabiegi energetyczne. Czy to reiki, czy to oczyszczanie, tantra, tańce intencyjne. Więc przede wszystkim energia zmienia wibracje, a co za tym idzie, zmienia świadomość człowieka. Nie jest to od razu takie boom, ale po każdym zabiegu, każdym razie od razu widać te zmiany. Jeżeli jesteśmy uważni i podążamy za nimi, no to tutaj pewne rzeczy zaczynają się zmieniać. I wygląda to w ten sposób, że to jest takie na początku delikatne i subtelne, ale przede wszystkim zrzuca się iluzję. Iluzję tego, w czym żyjemy, w jakim związku jesteśmy, dlaczego tak, a nie inaczej myśleliśmy. Z moich obserwacji też widzę, że wychodzi na wierzch to, co jest w podświadomości ukryte, czyli takie nieświadome, to co nas kierowało głównie schematami i przekonaniami, to zaczyna to się ukazywać też w sposób taki, że mamy jakąś myśl, jakieś małe oświecenie, w sensie refleksję jakąś. I to powoduje, że potem jest kolejna, kolejna i w taki sposób zaczyna jakby przed nami się otwierać takie drzwi do nas samych tak naprawdę. Ja już od paru lat jestem, czy zajmuję się, ale sama też ze sobą pracuję i chodzę na takie zabiegi. I to, do czego widzę, co mnie w sumie po 4 latach doprowadziło, to oczywiście tam wszystko się działo jakby etapami, że powoli zaczęłam widzieć rzeczy, ludzi w innej perspektywie, ale później też zaczęłam mieć większe refleksje nad tym, co ja robię nie tak, gdzie ja popełniam błędy, gdzie moje zachowanie w stosunku ludzi może być nie w porządku. Ale nie dlatego, że społeczność tak myśli, tylko ja już się nie czułam komfortowo z pewnym zachowaniem i czułam potrzebę zmienienia tego.
I zauważam, że to doprowadza tak naprawdę do jedności. Ta jedność jest szeroko pojęta, bo dla mnie jedność jest wtedy, gdy ja akceptuję siebie, akceptuję to, co się wydarza, nawet te momenty, które nam się takie wydają, nie wiem, niefajne, złe, tak, to ja je traktuję jako lekcję i później faktycznie okazują się lekcją. Natomiast ta jedność doprowadza nas tak w dużym skrócie do miłości siebie i świata, drugiego człowieka. I to jest chyba taki <laughs> najlepszy prezent od tego wszystkiego, ale to oczywiście, jak powiedziałam, dzieje się etapami i tak naprawdę chyba najpierw zaczyna się ten rozwój, gdy już w ogóle zaczyna się coś, jakaś praca z energią i ktoś jakby pójdzie w to dalej, to przede wszystkim ta energia nakierowuje nas na nas samych, na pracę ze sobą, na to, żeby poprawiać jakość swojego życia, swojej osoby, ale nie w kontekście idealizmu takiego człowieczego, tylko chyba takiej zgody z samym ze sobą i odnalezienia siebie, tego prawdziwego i tego, z którym chcę iść przez życie, gdzie się czuję komfortowo, bezpiecznie. No i tutaj największy boom to jest właśnie poszerzenie świadomości, no co się równa pójście level wyżej, czyli wibracje po prostu się wzmacniają, idą w górę. I tutaj te rezonowanie nie tylko z samymi ludźmi się zmienia, ale przede wszystkim ze wszystkim. No podam taki przykład <laughs> śmieszny, czasem tragiczny, bo ja zawsze bałam się pająków i to było u mnie już sama myśl wywołana powodowała, że miałam zimny pot, było mi słabo i sztywniałam. A gdzieś jakieś nie może nie cały rok temu zaczęłam mieć coś takiego, że zaczęłam traktować ziemię, zwierzęta, inne rzeczy jako coś bliskiego, ważnego i no, jak był gdzieś jakiś pająk, to zaczęło się w sumie od tego, że nie potrafiłam go zabić. No wynieść też nie było mowy, bo największy problem miałam chyba może nie z tym, że on jest taki obrzydliwy, tylko że mnie dotknie i wskoczy na mnie i po prostu dotyku się bałam.
I zaczęło się to zmieniać, że jak gdzieś właśnie im bardziej przed czymś uciekamy, tym bardziej to do nas przychodzi, więc te pająki się gdzieś tam pojawiały. No i efekt zawsze był ten sam, aż w którymś momencie stwierdziłam, że no dobra, to ja sobie posiedzę i chociaż popatrzę sobie na niego. I tak z taką ciekawością też patrzyłam i miałam takie poczucie, że to jest istota boska. Bez wchodzenia, czy ma duszę, czy nie, <laughs> bo dopóki jej nie zobaczę, to nie będę wiedziała, ale wierzę w to, że tam jest po prostu istota, która w jakiś tam sposób czuje, może niekoniecznie zawsze myśli, ale istnieje i żyje, tak? I nie potrafiłam po prostu zabić robala, czy tam pająka. I przyszedł taki moment, że jakbym zaczęła czuć taką gotowość, żeby się z tym zaprzyjaźniać. Po prostu pozwolić temu być, że jak on sobie gdzieś jest w domu, to wiem, że miałam jeszcze taki lęk, że mi w gardło wejdzie, jak śpię na przykład <laughs> i się uduszę. I to też mi przeszło. I może nie jestem na takim etapie, żeby sobie głaskać pająki, brać je do ręki, bo wiem, że jeszcze coś siedzi we mnie, ale no właśnie przyszła taka akceptacja, że to jest istota i od tamtego momentu faktycznie ten lęk się zmniejszył i to bardzo dużo. Nawet jak już oglądam te takie duże pająki, ptaszniki, jakieś śmieszne, włochate, to jeszcze czasem mam coś takiego, że na przykład chcę się wymiotować, ale też już coraz mniej, że mogę dłużej na nie patrzeć i nawet się pośmieję, nawet sobie zaczynam wyobrażać, jak je dotykam. Więc tak naprawdę myślę, że ta świadomość, perspektywa życia tak naprawdę jest w naszym życiu chyba najważniejsza, dlatego że od niej możemy coś zmienić lub nie, możemy stać w miejscu, utknąć albo pójść dalej. Możemy zobaczyć rzeczy, jakimi naprawdę są i nasze życie, bo to jest najważniejsze, żeby nie żyć w iluzji i zobaczyć, że ktoś cię źle traktuje po prostu, albo ty kogoś źle traktujesz i no warto coś z tym zrobić, tak? A żyjemy w różnych iluzjach, na różnych poziomach i to nie jest dobre, bo to blokuje nam drogę do samych siebie, a idąc dalej, to blokuje drogę do tego, żeby mieć życie takie, jakie chcemy, żeby mieć tą miłość, radość i żeby przede wszystkim żyć i cieszyć się tym życiem. Więc ten aspekt świadomości uważam, że jest bardzo ważny, bo gdy ona jakby się poszerza, ta świadomość, no to inne rzeczy, klapki spadają I możemy ruszyć przede wszystkim z miejsca, dotknąć swoich lęków, siebie samego i się ze sobą skonfrontować. A gdy tej świadomości nie ma, no to ludzie właśnie uciekają, tak? Nawet od rozmów o emocjach, o takich rzeczach, o których normalnie powinno się rozmawiać. I no to jest taka w sumie jedna kwestia i taki bonus z tego, co daje oczyszczanie i uzdrawianie energią. Pozdrawiam.